Za górami, za lasami mieszka naukowiec GPlay. Pewnego dnia postanawia wykonać eksperyment zamiany mózgów. Konstruuje potężną maszynę oraz porywa strasznego Ayuwokiego oraz potwora Nubka grasującego w pobliskim lesie. Czy uda mu się wykonać eksperyment? Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to dwanaście tysięcy kciuków. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, tutaj naukowiec GPlay, witam was bardzo serdecznie w mojej pracowni, gdzie tworzę różne wynalazki, robię eksperymenty i tak dalej. Słuchajcie, dzisiaj będziemy poświęcali właśnie czas na naprawdę, naprawdę niesamowity eksperyment. Otóż stworzyłem ostatnio tutaj bardzo, bardzo fajną machinę, dzięki której możemy po prostu zmieniać mózgi. Jak widzicie, tutaj mam e, naprawdę taką klatkę na dosyć wielką bestię, tu może na trochę mniejszą i dzisiaj będziemy zmieniali mózgi Ayuwokiego i takie, takiej bestii Nuba, e, którzy tutaj po prostu nękają mies- mieszkańców naszego miasta. Jeśli jeszcze tego nie robicie, a wasz guzik subskrypcji jest czerwony, no to oczywiście już teraz koniecznie zamieńcie go na szary, zostawcie kciuka w górę i wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety, a tak tam widzicie, czeka na mnie już mój pracownik i tak właśnie wygląda ta moja machina. Zobaczycie, jak będzie działała dzisiaj, naprawdę, naprawdę fajnie to działa. Może na tobie byśmy, pracowniku, przetestowali, co?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, nie!
Byśmy na przykład zmi- zmienili mózg, twój mózg i na przykład osła albo konia, co?
Nie, nie, nie. E, e, nie! Nie, ja nie chcę zostać osłem ani konem. E, p- Proszę normalnie szefa. Ja, e, ja chcę... Mogę szefem zostać, możemy się zamienić my razem. O, tak.
Dobra, ogólnie widzowie, jeśli chcecie, macie jakieś pomysły na następne odcinki z zamiany mózgów, no to możecie napisać w komentarzu, czyje mózgi chcielibyście zamienić.
Tak?
E, a my chyba musimy, słuchaj, ruszać, bo do schwytania mamy w ogóle, e, wiesz co, potwory.
Uh! Tak?
Mamy potwora i Ayuwokiego i takiego nuba, dlatego trzymaj, słuchaj.
Tak. Tak. Ja.
E, dosta- dostaniesz tutaj, e, wiesz co, miksturę, którą niedawno stworzyłem.
O!
Jest to mikstura posłuszeństwa. Jeśli w-, na kogoś ją po prostu rzucisz, użyjesz, czekaj, ja wezmę sobie dwa skrzydełka w sumie.
Wow.
E, ja, jeśli, słuchaj, będziesz, rzucisz w kogoś nią, to po prostu ktoś się będzie ciebie słuchał.
Tak? Ja cię.
Jakbym chciał na przykład, żebyś ty wykonywał każde moje polecenie, to wystarczy, żebym w ciebie rzucił, wiesz?
O nie, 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 nie. Tylko nie to. Ja i tak wykonuję twoje polecenia, zatem słuchaj, okej, w takim razie po jakiego potwora mam iść, co? Bo mam do...
Słuchaj, ty pójdziesz, yy, będziesz mieć trudniejszą robotę, pójdziesz po Ayuwokiego, ja pójdę po tego potwora Nubka.
No. Co? O nie.
Yy, ogólnie wiesz, gdzie Ayuwoki ma bazę, on tutaj nęka mieszkańców i zawsze tam ucieka.
Ojejku. No wiem, tam.
Dokładnie, dlatego ty teraz tam poleć, schwytaj go i go wprowadź do tej klatki, a ja po prostu idę, słuchaj, po tego Nubka.
Ja cię. No dobra. Okej. Dobra.
Także do zobaczenia i się widzimy w mojej pracowni.
Do zobaczenia.
Słuchajcie, lecimy. Najprawdopodobniej Nubek e, właśnie jest e, gdzieś niedaleko owiec, ponieważ on po prostu, e, ogólnie mieszkańcy się cały czas skarżą, że po prostu nęka tutaj owce i po prostu je zjada i tak dalej, dlatego najprawdopodobniej e, on gdzieś tutaj powinien się czaić. E, niestety ma bardzo długie nogi i tak naprawdę nie sięga nieraz e, do samej ziemi, ale mam nadzieję, że gdzieś go, słuchajcie, tutaj znajdziemy i za momencik po prostu zawrócimy mu w głowie, po czym wrzucimy... O, patrzcie, idzie! Wyszedł z altanki w tym momencie, patrzcie, co on robi.
Niam, niam, am, niam, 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 ja chcę normalnie owce. Dlaczego ja normalnie nie mogę jej złapać? O nie, ja mam za długie ręce. O, to złapałam.
Ale to jest przygłup, widzicie? Pa- patrzcie, jaki to jest przygłup.
Dobra, ho, owieczko, owieczko, ho, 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 ho.
Ty, słuchaj, Nubek, yy, witaj potworze Nubku, yy, nie, nie rób mi krzywdy, bo kurczę, jesteś bardzo silny, słuchaj, ja nie chcę z tobą zadzierać, słuchaj, yy, trzymam, trzymaj mnie na dystans, słuchaj, nie podchodź tak do mnie, słuchaj, bo się boję trochę.
O, dobry. Pa. No właśnie, tak, bum. No. No, dobra, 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 no.
Słuchaj, ogólnie chciałbyś być mądrzejszy?
Ty, no jaha, jasne ja, bo wiesz, ja tak ręce mi przeszkadzają, ja nie wiem normalnie jak te łapać te owce, to ja bym chciał być mądrzejszy, a jak mam być mądrzejszy, co?
Słuchaj, ja mam taką maszynę i zamienimy po prostu twój mózg i Ayuwokiego, co ty na to?
Ty. E, spoko, spoko ziomeczku, a w sumie, no czemu nie, nie, ale słuchaj, to jest nie, nie niebezpieczne, nie niebezpieczne, bo ja...
Słuchaj, to nie jest niebezpieczne, w razie co rzucam jeszcze w ciebie miksturę i, i masz się mnie słuchać, słuchaj, będziesz wykonywał każde moje polecenie.
Ej! Ej! Nie, o, no dobra. Dobra, spoko.
Trzymaj tutaj, masz, masz, trzymaj skrzydełka tutaj.
O, dzięki.
Okej, słuchaj, i lecimy teraz do mojej pracowni, okej?
Dzięki, i co teraz?
E, także umiesz latać w ogóle za pomocą tych skrzydeł?
Uuu!
O, jak widać, dawaj, dawaj, dawaj.
O, nie umiem! O, bum! O, ładne dole.
Nubku, za mną, masz lecieć w tym momencie, słuchaj, za mną.
O, dobra, dobra.
E, lecimy tam do pracowni mojej i za, załaduję cię za momencik do klatki. Mam nadzieję, że właśnie mój e, pracownik schwytał już Ayuwokiego i będziemy mogli przejść do głównego eksperymentu. Okej, także wchodzimy. Zapraszam cię tu bardzo serdecznie.
To ja będę mądrzejszy? Dobra, idę, a będę mądrzejszy, czy co będę?
Tak. Tak, nie wiem jak się tam prześlizgniesz.
O, ja jestem spoko ziomeczek, słuchaj, patrz na mnie.
O, dałeś radę, słuchaj. Także... No słuchaj, także siedź tutaj grzecznie, musimy jeszcze schwytać Ayuwokiego.
Dobra.
Mam nadzieję, że właśnie ten pracownik w ogóle, nie wiem gdzie on za bardzo jest, słuchajcie, nie wiem.
Spoko.
Pójdziemy się tutaj rozejrzeć. O, akurat telefon dzwoni. Chwila, chwila, co on do mnie dzwoni, ten mój pracownik. Halo, co tam, pracowniku, o co chodzi, co?
Halo, halo, pomocy, pomocy!
No, co tam?
Schwytał mnie, schwytał mnie Ayuwoki, ratunku, o nie, on śpiewa!
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, dobra, słuchaj, ja już do ciebie idę, do tej bazy jego. Siedź tam grzecznie, trzymaj się. Okej, dobra, słuchajcie, także musimy lecieć. Mam tutaj e, właśnie tą miksturę, mam jeszcze skrzydełka i lecimy szybko do tajnej bazy Ayuwokiego. Pokażę wam w ogóle, jak ona wygląda i gdzie się znajduje. To dokładnie jest tutaj, słuchajcie. Co tam tak świeci ten stolik? Patrzcie, w ogóle... Nie, no ten Ayuwoki mu koncert gra. Chyba go zahipnotyzował. Nie no, to jest jakaś, kurczę, jak śpiewa, kurczę, nieźle.
Halo, co ty tu robisz, kurczę, mojemu pracownikowi, co?
Ej, co, śpiewam mu?
Oż w głowie mu zawróciłeś? Słuchaj, masz go nie, nie hip...
No tak, podoba mu się, podoba mu się.
Słuchaj, ja tutaj teraz rzucam w ciebie bum, miksturę i będziesz się mnie słuchał, rozumiesz?
O, o nie, o!
Kładź się na ziemię, rozkazuję ci się położyć na ziemię.
Dobra. Okej.
Dobra, siedź tutaj grzecznie, ja idę teraz... Kurczę, a ty, dałem ci miksturę, jednak zwalniam cię w ogóle. Dziękuję za uratowanie, bardzo źle się czuję i idę odpocząć do domu. Dobra, to idź sobie odpocząć, słuchaj. Ayuwoki, idziemy, samemu skończę ten eksperyment bez ciebie, kurczę, mój pomocniku. Zwalniam cię, zwalniam cię, już więcej u mnie nie pracujesz.
Aha, zwolnił cię, ziomeczku, zwolnił cię. No dobra, no.
Dobra, Ayuwoki, słuchaj, masz się mnie słuchać. Jak powiem, że idziesz za mną, to idziesz za mną.
No. No jasne, jasne.
Ogólnie idziemy teraz do mojego laboratorium.
Ale jestem z... Aha.
Em, umiesz, słuchaj, latać na przykład? Masz jakieś supermoce jako Ayuwoki, czy...
Mam, ja słuchaj, ja słuchaj, śpiewam i patrz. I się po prostu od, od dołu tak. Dzięki falom i dźwięcznymi, no.
Dobra, słuchaj, ogólnie y, GPlay mówi, nie gadaj takiego hi hi, nie chcę tego słyszeć, rozumiesz? Masz się mnie słuchać, słuchaj, zostałeś oszołomiony miksturą posłuszeństwa, dlatego teraz masz się mnie słuchać. E, GPlay teraz mówi, słuchaj, wejdź do tej klatki i siedź tutaj grzecznie, ponieważ robimy tajny eksperyment. Okej, dobra, dlatego ja tu za momencik, słuchaj, e, załączę już miksturę. Oboje w-, widzę, że tutaj już jesteście gotowi, słuchajcie się mnie. Okej, ja teraz muszę jeszcze iść po moje notatki, ponieważ zostawiłem właśnie całą instrukcję tutaj, dlatego za momencik, e, tutaj do was wrócę. Dobra, chwila, gdzie ja to miałem, gdzie ja to miałem? Miałem tutaj właśnie gdzieś, e, schowane moje notatki, e, tutaj ich nie ma, słuchajcie. O, jest eksperyment zamiany mózgów. To jest instrukcja, dzięki której po prostu możemy, e, w-, do, dokładnie dowiedzieć się, w jaki sposób przeprowadzić cały proces właśnie zamiany mózgów. Ok, zdejmujemy te skrzydełka i idziemy po prostu dokończyć ten cały eksperyment. Dobra, moi przyjaciele, słuchajcie, jestem gotowy do stworzenia i zrobienia tego eksperymentu, dlatego przeczytam dokładnie teraz tą instru-, instrukcję. Ok, a więc na początku tutaj muszę wbić X, Y, Z, y, coś tam, ok, Ctrl, Alt, Delete i ok, i wystarczy, że teraz załączę i powiem właśnie jeszcze magiczne, y, zaklęcie. Zamiana mózgów odbędzie się już, gdy deszcz pada, odpalaj redstone tuż, tuż.
O, o, ratunku!
Ok, także y, z-, cały proces właśnie ruszył, pad-, spadł deszcz, dokładnie wszystko było tak opisane w instrukcji.
A.
I co się dzieje?
A, Jejku, co się dzieje?
Co się dzieje?
Co się dzieje? O!
Halo, chwila, wypuścimy cię. Jesteś przygłupem nubem teraz w tym momencie, słuchaj?
Tak. Ha, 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 ha.
He, udało się, ale jaja, już teraz nie będziesz śpiewał mi, co?
Ej, co? Ty, ty mnie oszukałeś. Ty normalnie, ja teraz jestem przez ciebie jakimś normalnie, jakimś Ayuwokim, wiesz co?
Czemu cię oszukałem?
W sumie to, a w sumie to jakoś, jakoś chcę, chcę tutaj niszczyć wszystko, chcę niszczyć, słuchaj.
No słuchaj, teraz będziesz łatwiej mógł łapać, wiesz co. Ej, co ty robisz? Co? Oszalałeś? Ej, tu jest moja maszyna, no bez przesady, ja tutaj muszę tworzyć.
Ja cię, ej, chcę niszczyć teraz normalnie, teraz normalnie jest po tobie, rozumiesz? Po tobie, teraz o, <laughs> teraz wiesz co?
Jak to? Stary, no nie no, oszalałeś, czekaj.
I mojego ziomeczka też uwalniam, chodź normalnie ze mną, Ayuwoki, chodź ze mną, Ayuwoki, ha,
Ej, no przestań! Mój komputer, kurczę.
Moje maszyny, o nie.
Szybko normalnie, uciekaj stąd lepiej, bo normalnie będzie po tobie, rozumiesz?
O, nie, ała, ała, ała.
Uciekaj stąd, uciekaj stąd.
Kurczę, przestań, przestań. O nie, podpaliłem się, ała, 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 ała.
<laughs> O, haha, a.
Dobra, kładę się, kładę się. O nie, a, ale mi słabo, słuchajcie, tracę przytomność, tracę przytomność, bardzo się źle czuję. Ten Ayuwoki w ogóle, kurczę, zrobił się jeszcze gorszy. W, w postaci właśnie tego nubka to była masakra.
Proszę pana, proszę pana, tutaj się dzieje, jejku, proszę pana, powiedz w tej chwili wstawać, wstawać.
O, kurczę, panie, pan, panie władzo, panie władzo, proszę, proszę mi pomóc, kurczę, tak naprawdę zrobiłem tajny eksperyment, zamieniłem mózgi właśnie takiego potwora Nuba i Ayuwokiego i po prostu zoba- proszę zobaczyć, co się stało.
Co? O nie. Co? Panie GPlay.
Ayuwoki się zdenerwował i, i po prostu tutaj wszystko wysadził, nie wiem, w ogóle moja maszyna, tak naprawdę wszystko to tyle pieniędzy kosztowało, wszystko pójdzie na marne.
O nie. Proszę pana. Proszę pana. Panie GPlay, pan, ja już ma, nasze miasto już ma dość pańskich eksperymentów. Cały czas tylko jakieś eksperymenty normalnie i przez to nasze miasto jest zniszczone. Ja pana aresztuję w tej właśnie chwili. Proszę do klatki.
Jak to mnie pan aresztuje? Tak nie można.
Jesteś aresztow- aresztowany za stworzenie jakichś dziwnych potworów, rozumiesz to, ziomeczku?
Ała!
Jesteś, o, aresztowany, tak, a ja się zajmę tymi potworami normalnie.
Ej!
Ciebie wsadzę do więzienia długie lata, nie można takich eksperymentów robić. Już idę po moje posiłki.
Oż ty, zapamiętam sobie ciebie.
Posiłki, posiłki.
Kurczę, muszę się stąd teraz jakoś wydostać. Mam T N T, ale nawet nie mam tego jak, kurczę, tak naprawdę wysadzić. Widzieliście, kurczę, jeszcze ja. Ja chciałem w dobrej wierze, złapałem właśnie po prostu przestępców, którzy robią całe, samo zło. O, idzie mój pracownik, może on mnie uwolni. Pracowniku, już się lepiej czujesz?
Co?
Wszystko dobrze?
Tak, lepiej się czuję, ale co, zwolniłeś mnie, tak?
Słuchaj, zatrudniam cię, zatrudniam cię z powrotem.
Co?
Wypuść mnie, wypuść mnie, masz szansę.
Ale nie, po, nie, słuchaj, to ja bym chciała coś od ciebie, słuchaj, ten. Ja cię wypuszczę, ale ja chcę awans. Awans chcę, słuchaj. I chcę, i chcę twoje, tak?
Jaki awans? Dobra, dostaniesz.
I chcę twoje jeszcze okulary. Nie okulary, tylko chcę twoje słuchawki, słuchaj, dostać potem.
Dobra, dobra, zgadzam się, wypuść mnie tylko, okej.
Tak? Dobra, dobra. O, proszę, no.
Żartowałem, <laughs> haha, ale cię strollowałem, słuchaj.
Ej! O, ty, słuchaj, ja ci pokażę, no co?
Dobra, wiesz co, jest ważna sprawa, ponieważ zamieniłem te mózgi, zrobiłem bez ciebie ten cały eksperyment, tyle że Ayuwoki się zdenerwował w sumie, tam w jego ciele jest potwór Nubek i zniszczył w ogóle całe laboratorium, nie wiem, jak my teraz będziemy tutaj funkcjonować, oni uciekli, masz jakiś pomysł, co teraz z tym możemy zrobić?
Jaka? Słuchaj, no, e, i, ale y, dobra, słuchaj, pomogę ci, w takim razie to ja ci już wybuduję, bo ja ci powiem coś takiego. Ja chyba idę do konkurencji, do innego, po prostu pójdę y, tego, y, naukowca, słuchaj, ale dobra, naprawię ci, no napraw, no, no tak, no.
No co ty, oszalałeś? Słuchaj, dam ci, dam ci odkurzacz, słuchaj, który ostatnio zaprojektowałem, który sam potrafi odkurzać, słuchaj, trzymaj, proszę cię, to twoja premia, nie idź do nikogo.
Pokaż. Pokaż. No dobra, słuchaj. Wow! Proszę cię bardzo, ja tutaj ci nawet naprawiłem, patrz jaki tutaj szybki jestem, proszę bardzo, słuchaj, no, no.
No, słuchaj, musimy schwytać w ogóle tych potworów i ogólnie odmienić najlepiej ich mózgi, nie wiem w sumie jak my to zrobimy, ale kurczę, musimy się rozejrzeć tutaj, no.
No musimy. Wiesz co? Ty, może słuchaj, bo masz tą miksturę posłuszeństwa, a jakby ją tak ulepszyć, bo na, po-, na pewno teraz przez tą właśnie, przez to, co się tutaj stało, teraz ta mikstura nie zadziała na nich, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że musimy ją jakoś ulepszyć, to czekaj.
No dobra. To czekaj, ja tutaj wyczytam właśnie.
Może powpisuję tutaj. O, okej.
Yy, słuchaj, tu akurat jest napisane, że sianko można dodać i to już tro-, trochę lepiej działa.
Czekaj.
To trzymaj tutaj, dodaj sianko.
O, dobra. O, dodam bedrocka, może wtedy zadziała i zobaczymy, czy teraz po prostu zadziała.
O.
Tutaj te, te mikstury, słuchaj, może te użyjemy na e, na tych po prostu potworach, może dzięki temu zadziała. W ogóle, słuchaj, musimy ich znaleźć, nie?
Dobra.
Nie uważasz?
Ty, kurczę, skąd ty przepis wziąłeś z internetu na tą, na tą miksturę?
No, no powiem ci szczerze, że czytałem trochę twoje książki tam, no i trochę wyczytałem z tych książek, no mam nadzieję, że się nie obrazisz.
No dobra, słuchaj, to ja idę do miasta się rozejrzeć, zobaczę, czy oni tutaj nie, nie robią jakichś szkód w mieście i za momencik, jak znajdziesz kogoś, to też ich sprowadzaj do laboratorium.
Dobra.
Dobra, lecimy się rozejrzeć, słuchajcie, bo nie wiadomo, co tym bestiom przyjdzie do głowy. Oni po prostu nie są w tym momencie sobą. Wejdziemy może tutaj właśnie na dach i z góry będziemy obserwować, co tu się dzieje. Ty, patrzcie, dub-, y, domek Nubka. Ty, kurczę, ile tutaj ludzi. Patrzcie, tu jest scena. Ej, coś tutaj się ewidentnie dzieje. Chwila. Targ, patrzcie, ile w ogóle ludzi. Witajcie, witajcie ludzie, o co tutaj chodzi? Co tu się dzieje? Jakiś koncert? Kurczę, tutaj jest kogo to jest koncert? Ej, chwila. Ej, ty to patrzcie, to jest ten potwór, co on tutaj śpiewa teraz? O, to jest tak naprawdę Ayuwoki. Ej, on, on, co, gdzie on jest w ogóle, ty?
O, tutaj!
Gdzie zniknął?
O, cześć, słuchaj, wiesz co? Ja jestem teraz, no ja jestem Ayuwoki w ciele wi- potwora, widzisz mnie, widzisz? Patrz, normalnie teraz chciałem...
No widzę. Ej, czemu ty w ogóle, to twój, ty, ty tu koncert będziesz grał?
Tak, tak, ja właśnie sobie ustaliłem, słuchaj, ja ci powiem, że ja ci bardzo chciałem w sumie, no podziękować, bo ja tutaj teraz, od teraz prowadzę sobie takie spokojne życie, e, no muszę ci powiedzieć, że sobie śpiewam, hi, hi, i wiesz co robię, wiesz co robię, słuchaj, patrz.
Co tu się dzieje w ogóle? No, co robisz? Co robisz?
Bum, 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 <laughs> haha, żartowałem, słuchaj, ziomeczku, ja, ja bym się zmienił, słuchaj, Ayuwoki by się zmienił, <laughs> haha, teraz popatrz.
Ej, co ty? Co ty, kurczę? Oszalałeś? Słuchaj, rzucam teraz ulepszoną miksturę w ciebie. O kurczę, ała, zaatakowali mnie.
Wow, wszyscy na nich, hipnotyzuję ich moim, moim śpiewem, hi, hi, uh.
O nie. Słuchaj, to była mikstura posłuszeństwa. Czemu ona nie zadziałała? Chcecie, chcesz, jeszcze jedną muszę w ciebie rzucić, kurczę. Ja nie mogę.
No, no, nie dasz rady, słuchaj, teraz po tobie jest teraz, moja normalnie armia, stworzyłem sobie armię, słuchaj, tak, za, tak, zahipnotyzowałem sobie swoim śpiewem i hi, hi, o, ejku, o, gdzie mam iść, gdzie mam iść, działa, ale idę, idę już za, idę już za tobą, idę już.
Zostawcie mnie. Co ty, kurczę, ich zahipnotyzowałeś swoim śpiewem, tak? Bum! Kolejna miksturka. Słuchaj, masz się mnie słuchać, rozumiesz? Idziemy za mną, idziemy za mną. Działa? Za mną, prosto, prosto, szybko, do laboratorium. O kurczę, zgubiłem się, zgubiłem się. Mam nadzieję, że mikstura zadziała na niego, kurczę. Idziesz, idziesz, kurczę, tutaj?
O, idę, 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 tutaj się zaklinowałem, słuchaj, ale tak, tak, no i co mogę, co, co, co ci mogę dla ciebie, GPlay, zrobić, słuchaj, ty mój, no.
Ruchy. Słuchaj, idziemy, weź ich zatrzymaj w ogóle, po pierwsze, niech oni się uspokoją, ta twoja armia, przestań, od, odhipnotyzuj ich tak naprawdę.
Czekaj, muszę, oni, oni są bardzo, y, oni teraz y, mają już tylko jeden cel. Chcą normalnie ciebie zniszczyć, bo im tak powiedziałem. Ej, zostaw, ej, zostaw moich ziomeczków, oni... Dobra, słuchaj, w takim razie co mam wchodzić, ty, y, co mam zrobić, no?
Tak, słuchaj, właź tutaj z powrotem i odmienimy właśnie twój mózg. Yy, masz się mnie słuchać, dlatego wchodź tam, słuchaj, do środka, do tej, tej, a wy wynocha, no nie, zaraz pójdę po mój jakiś, słuchajcie, mieczyk niesamowity i po prostu was, was pokonam wszystkich, ja nie mogę. Dajcie spokój, dajcie mi spokój. Czekajcie, może teraz wyjdziemy tędy.
I wejdziemy naokoło, zrobimy ich w bambuko. Patrzcie, tędy przejdziemy. O nie, kurczę, oni tu wszędzie są. Dobra, to, to, to ich tutaj po prostu zostawimy, a my sobie przejdziemy naokoło i mam nadzieję, że oni tam zostaną. Byłoby mega. Musimy po prostu, nie wiem, może wysadzić ich czy coś. Nie mam pojęcia w ogóle, gdzie jest ten mój pracownik. No nie, no ja muszę pracownika po prostu chyba wezwać. Ty, uspokoili się. Uff, całe szczęście, że się uspokoili. Siedzisz tutaj grzecznie? Okej.
No, siedzę, siedzę. No, moje ziomeczki, słuchaj, są niepokonane, ale dobra, wła- w takim razie czekam tutaj na ciebie, co ty...
Dobra, idę po Ayuwokiego, biorę tutaj T N T, jak coś to kurczę, zaraz cię wysadzę, cwaniaczku jeden, i zobaczysz, pożałujesz tego.
I no, czekam.
Niech ja pomyślę, kurczę, gdzie mógłbym spotkać tego Ayuwokiego, yy, a w jego głowie jest po prostu potwór. W sumie, słuchajcie, on zawsze owce te tak naprawdę atakował i wszyscy się zawsze skarżyli właśnie, że on atakuje owce i pewnie teraz z tymi małymi rączkami jest w stanie po prostu je bardziej złapać, je tam goni. O tak, widzę go. Ty, słuchajcie, nie mam tylko jej, tej mikstury, ale on jest przygłupawy trochę, także myślę, że uda mi się go jakoś przekonać właśnie do tego, żeby... O kurczę.
O, o, cześć, o, a to ty.
Hej, Ayuwoki, cześć, co tam? Jak się czujesz w nowym ciele?
O, dobrze, wiesz co, powiem ci, że w sumie chciałam ci podziękować, tak się zdenerwowałem, ale jednak ci dziękuję, bo wiesz co, mogę, mogę w końcu je jeść, patrz, am niam, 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 am niam, niam, wydrzęcam, takie fajne, niam, niam, no.
Ej, spokojnie, spokojnie, to są, to są, to są owce pana Józka, nie możesz tego robić, słuchaj.
A pan Józek to jest taki cienias, no, tak?
Ty, w ogóle mam dla ciebie świetną informację.
Jaką?
Ogólnie możesz być jeszcze mądrzejszy niż jesteś. Wymyśliłem właśnie nowy, nowy, nowy mechanizm, dzięki któremu możesz zmądrzeć już na sto procent, wiesz?
Naprawdę? O, ja cię, to ja mam dla ciebie w takim razie prezent. Tutaj proszę, dla ciebie kwiatuszek normalnie taki przygotowałam. Podoba ci się taki kwiatuszek?
No, dziękuję, dziękuję, jesteś bardzo miły, słuchaj, ja się zastanawiam. Chodź, lecimy, słuchaj, tutaj do, szybko do mojego laboratorium, bo tutaj, yy, tutaj musisz po prostu wejść, słuchaj, to jest bardzo proste.
Uuu, ale fajnie, no.
Okej, tutaj musimy zamknąć.
Ale, ale słuchaj, to ja nie chcę być znowu nubkiem, bo ja mi się podoba.
Nie, to jest... Ale on tutaj już ten proces trwa, słuchaj, zobacz, ja tu już włączam maszynę, on już się staje mądrzejszy, to nie jest żadna zamiana mózgów, tylko to jest proces yy, zmądrzenia.
Aha. A to ja, tak? No. Nie, ale fajnie, słuchaj, ziomeczku, to dobra, to włączaj, to, ejku, zaprogramuj tam na komputerze, żeby to dobrze wszystko szło, żeby mądrzejszy, o, ej, coś się, o, o,
Dobra, a więc Ayuwoki się zamienia z potworem, yy, mózgami, niech wszystko się odwróci tak jak za starymi czasami.
o,
Także włączamy to, raz, dwa, okej.
jejku, o, o nie, o, o,
Działa? Jesteś Ayuwokim już? Jesteś Ayuwokim?
o, ty, wiesz, ja cię, słuchaj, ale ja mogłem hipnotyzować, ja chcę być znowu taki duży, co ty zrobiłeś, dlaczego mnie z powrotem, albo nie, słuchaj, wiesz co, śmierdziało, no, no.
Uff. Słuchaj, przepraszam cię bardzo, ja ciebie przepraszam. Ogólnie zrobiłem na was nieprzyjemny eksperyment.
Co?
No zamieniłem wa- wasze mózgi, chciałem tak naprawdę ogólnie zrobić dobrze, wyszło jeszcze gorzej, ale ja tylko mam taką prośbę, żebyście po prostu nie, nie uprzykrzali tutaj mieszkańcom naszego miasta życia i byli spokojniejsi, okej? Bo Bo jak tak będziecie się zachowywać, to zamienię wasze mózgi z osłem po prostu i będziecie przygłupi, będziecie przygłupi, no.
Co? Po... Co? Co? Jeszcze mi, mi grozisz, słuchaj, Ayuwokiemu, powiem ci tak. W sumie było spoko, jak byłem potworem, ale wiesz co, zdenerwowałam się tobie, wykorzystałeś mnie, wykorzystałeś mnie i powiem ci tak, już jest po tobie, słuchaj, już jest, o, ja ci pokażę, denerwujesz mnie, o, chodź tutaj, hi, hi.
Ała! Oszalałeś? O nie, nie, nie! Trzy serduszka, kurczę. O nie, daj mi spokój, daj mi spokój. O nie, ja słuchaj, zrobię wszystko dla ciebie, słuchaj, wymyślę tobie nowy eksper- nowy wynalazek, proszę, tylko nie rób mi krzywdy, wymyślę dla ciebie, wszystko wymyślę, no.
Ja ci pokażę, słuchaj, ja ci, tak? Po tobie już, słuchaj, po tobie jest, ja normalnie dam sobie z tobą radę, ty.
A.